Dzień dobry moi drodzy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jesteśmy już na lotnisku w Ho Chi Minh, tak dokładnie. Dzisiaj już wracamy do domu niestety. Jest który dzisiaj? 8 stycznia, prawda?
Tak.
8 stycznia, no więc czas najwyższy wrócić generalnie. Siema Bolek. Lot mamy dopiero za 3 godziny, no ale z racji, że to jest międzynarodowy, no to musieliśmy być wcześniej. I stwierdziłam, że zrobimy jeszcze sobie wspólnie outfit check na samolot. A więc ja mam leginsy i taką koszulkę. Nie wiem, czy zobaczycie, ale ona ma mapę świata z tyłu. Pewnie nie, bo mam plecak. Chociaż czekajcie, może zdejmę, to wam lepiej pokażę. O, dzięki Katarzyna. Piękna, co? I jeszcze nerka oczywiście. Tutaj mam telefon, noszę kamerkę i takie inne rzeczy. Katarzyna, outfit check. Szybko na podróż. Co mamy?
Dres.
Dres i koszulka. Chodź, pokaż z bliska. Katarzyna ma super koszulkę taką z kapibarą. Misiem. To jest z tej kawiarni, co byliśmy na początku wyjazdu właśnie z kapibarami. Nam dali taką koszulkę. No więc taki outfit. Ja mam moje najeczki też. Te, w których chodzę, kurde, zimę, lato, jesień, nie ma... Dla mnie nie ma różnicy, jaka jest pora roku. Krzysztof z mamą już stoją w kolejce, żeby się odprawić, bo jest dosyć dużo ludzi, a nasza odprawa dopiero się zaczyna za jakieś pół godziny. Także trzeba było zająć sobie miejsce. Postanowiłam nagrać taki film z podróży, bo zauważyłam, że wam się podobają. Także mam nadzieję, że i ten będzie fajny. Tym razem mamy tylko jedną przesiadkę. Co tam, Bolesław? O, w drugą stronę. Skąd on ma tyle energii? No, tym razem mamy tylko jedną przesiadkę, bo lecimy z Ho Chi Minh do Szanghaju, tam będziemy jakieś 5-6 godzin i później stamtąd już do Amsterdamu. I będziemy w ogóle nocować w Amsterdamie, bo lądujemy jakoś o 19, a do domu wtedy mam ile? Z 700 kilometrów chyba jest, nie? Więc żeby nie dojeżdżać jakoś o 5-6 nad ranem, to po prostu tam przenocujemy no i dopiero wrócimy na chatę. Katarzyna będzie naszym kierowcą, of course. Co? Co się stało? To idziemy oddać walizki. Musimy jeszcze je zważyć. Zastanawiam się, czy mamy nadbagaż duży. Wydaje mi się, że nie. Ale zaraz się okaże. A tam gdzieś w kolejce jest reszta ekipy. Pilnują miejsca. Gotowy na podróż?
Tak, w pełni gotowy, tylko jeszcze muszę duty free odwiedzić.
Mamy już bilety i ja mam miejsce 50L. Katarzyna 50K, więc siedzimy koło siebie. I nie wiem, czy się nie pomyliłam, ale ten pierwszy lot, który teraz będziemy mieć, to on będzie trwał około 5-6 godzin, a ten kolejny będzie dłuższy, 12. Bo wydaje mi się, że powiedziałam, że na odwrót. Nie wiem, mózg mi się zaciął. Jeżeli tak, to poprawiam się. Pierwszy lot jest ten krótszy, a później będzie dłuższy.
Czekamy teraz na resztę jeszcze na odprawie tutaj, bo tam była kontrola właśnie paszportów i teraz będziemy sprawdzać bagaż podręczny. Będą nam prześwietlać wszystko. Nienawidzę tej części, bo to zawsze najdłużej zajmuje i jest najwięcej czasu się na tym traci, bo musimy wszystko wyjąć, całą elektronikę, kosmetyki. No a ja troszeczkę tego mam, bo i kamerki, i laptop, i pełno jakichś ładowarek, kabli. No ale nic. Później już będzie łatwiej, bo pochodzimy sobie po sklepach trochę, pokręcimy się w kółko, może coś zjemy jeszcze. Sukces, przeżyliśmy odprawę. Teraz mamy wolne. Nasz gate ma numer 9, ale otworzy się dopiero za godzinę i 40 minut. Tu się już sklepiki nawet zaczęły. Myślałam, że to awokado, a to durian. Jakieś magnesy ostatnio można kupić, otwieracze. Tu choinkę nawet jeszcze mają. Ale tak cicho i spokojnie jest. Wydaje mi się, że to przez tą godzinę. Patrz, będzie ci pasować do koszulki. Mogę ci taką kupić, jeśli chcesz.
Nie chcę. Zobacz, ona jest jak szczera szmata taka do podłogi nawet.
A, faktycznie. No nie jest przyjemne w dotyku. Siedzimy już sobie tutaj na naszym gejcie. A ja z Katarzyną jeszcze sobie wzięłam, kupiłam w 7-Eleven pod naszym hotelem te trójkąciki takie na pożegnanie, więc po ostatnim jeszcze. Może jeszcze w Szanghaju kupimy ewentualnie. No ale jeżeli nie, no to teraz mamy ostatnie. Ja mam wersję z tuńczykiem i kimchi i Kasia też ma z tuńczykiem, tylko że chyba z majonezem. Tak mi się wydaje. Ale trochę mi się nie chce stąd wracać. Tobie? Zostałoby się, nie? Fajnie tutaj było. Patrzcie, jak ładnie udało mi się otworzyć. Pierwszy raz chyba aż tak ładnie. Nawet nic nie wypadło. Był przed chwilą serwis jedzenia. Ja z Katarzyną miałam soczystą drzemkę, ale pani nas obudziła, więc szybka prezentacja, co nam dali do jedzenia dzisiaj. A więc po pierwsze, jakiś taki batonik z miodem i z płatkami owsianymi. Dalej. Ciasteczko z serem chyba? Albo z jakąś cebulą. Nawet nie wiem, ale wygląda całkiem nieźle. Next one. Jakieś orzeszki? Mleko 100%. I fajnie, że w takich torebkach to sobie weźmiemy na wynos. Witam już Państwa serdecznie z Szanghaju. Tutaj jeszcze nas nie było. Co prawda będziemy tylko na lotnisku, bo nie mamy tyle czasu, żeby wyjść na miasto i coś pozwiedzać. Ale w Szanghaju jesteśmy. Idziemy teraz na tą część, gdzie jest transfer. Poszukamy naszego nowego gate'u. Obstawiam, że też będzie jakaś kontrola paszportów, bo zazwyczaj tak jest, że jak przylatujecie do nowego państwa, no to muszą was jakoś tam sprawdzić minimalnie. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jeżeli cokolwiek będzie, to nie zajmie nam to za dużo czasu. Ale był w ogóle piękny wschód słońca z samolotu. Jest 7 rano aktualnie, nawet chyba jeszcze nie. No, spaliśmy sobie parę godzin, nie za wiele, ale zawsze coś.
Pierwszy raz zamiast takiej typowej kontroli paszportów mieliśmy takie bramki, w których tylko przychodzicie, skanowali waszą twarz i to tyle. Podoba mi się taki system, bo przynajmniej się nie marnuje tyle czasu. Znaleźliśmy oczywiście standardowo Starbucksa na lotnisku, jak wszędzie. I pokażę wam coś szybciutko. Bo my w Chinach już ogólnie byliśmy w 2018 i wtedy nie kupiłam kubka tego mojego, a to jest ta kolekcja właśnie podróżnicza. I zobaczcie, jaki ładny tutaj mają. Złotym i w środku jest taki piękny czerwony. Były jeszcze takie z napisem Shanghai różne i jeszcze taka w ogóle jakaś inna seria, której wcześniej nie widziałam, taka jakby ręcznie malowana, ale ja zbieram właśnie o te. Tak na dobry początek dnia wzięłam sobie moje ulubione cold brew z odrobiną mleka owsianego. W ogóle fajne naklejki tutaj mają. Bardzo miły poranek. Takie tościki piękne mamy na śniadanie. Z chipsami chyba. Czekamy jeszcze na zupę i pierogi. Smacznego, Katarzyna. Zupa numer 1 i zupa numer 2. Przyszły jeszcze nasze pierogi z krewetkami i właśnie to takie zielone coś, tak jakaś kapusta czy coś takiego. Piękny zestaw. Zobaczcie, jakie ładne pluszaki tutaj mają. Jakieś magnesy. Korci mnie i Katarzynę, żeby jakieś bryloczki sobie wylosować, bo to działa <laughs> jak labubu, że kupujecie sobie taki niewiadomy i możecie po prostu jakiś wylosować z tych. To który wybierasz, Katarzyna? Kupiłyśmy już to. Tak wygląda ten kartonik z bliska jeszcze raz. Wiecie, no mamy 3 godziny czekania, także tutaj trzeba sobie zapewnić trochę rozrywki, bo no, szybciej czas zleci.
Opcję pokaż. Tego nie chcemy.
Takie mamy opcje. Katarzyna chce każdy tak naprawdę oprócz tego długiego jakiegoś czarnego takiego naszyjnika. Gotowa otwierać?
Nie, bo będzie pewnie ten długi guzik.
Chcesz otworzyć pierwsza?
Nie, razem. Otwieraj.
Razem? Dobra.
Weź jakiś fioletowy.
Różowy.
Ten sam masz.
A, taki.
Nie masz, to masz inny. Pokaż widzom.
Ja mam taki. Czy to jest ten, co ja chciałam? Nie, to jest ten całkiem po prawej, ale i tak jest bardzo ładny.
A który chciałaś? A jaki chciałaś?
Ten środkowy z Hello Kitty.
No to nie.
Ty masz jaki? O, ty masz ten żółto-różowy. Katarzyna wzięła, wylosowała taki. Też bardzo ładny.
Który wolisz?
A który ty wolisz? Który sobie życzysz?
Mi się dwa podobają, wybieraj.
To ty wybieraj. Jest bez różnicy.
Sama wybierz.
No, także taki szybki open box. W ogóle zobaczcie, jaki mamy ładny widok. Na samoloty. Co prawda nie nasze, ale samoloty. To co teraz? Muszę w ogóle naładować kamerkę, bo mi się rozładowuje bateria już powoli. Klasa. Prezentacja. Bardzo mi się podoba. Ty masz już dwa. Tobie się podoba?
Tak.
A w sumie nawet do tej kokardki ci taki jasny pasuje. Słodkie. Polecanko. Bardzo dobrze zainwestowane $10. Gdzie idziemy? Na gate'a chyba trzeba czekać.
Idziemy do nich.
I idziemy siedzieć dalej. Jak wymyślimy jakąś nową aktywność, to wam zrobię update, a jak nie, to odezwę się z samolotu. We will see. Zimno. Co powiesz, Katarzyna?
Nic.
Mikrofon mam wyłączony, nie wiem, czy będzie coś słychać. Co masz do picia fajnego? Pink drink. Poszliśmy po kawę numer 2. Ja wziąłem sobie amerykanko, oj. Bo trochę przypiździło w tym Szanghaju i jest 1 stopień. I jak wypiłam tą mrożoną, to troszkę zimno mi się zrobiło. Więc tym razem ciepło. Fajnie się bawi we vlogera?
No.
Elo. Zdrówko. Nasz lot będzie trwał 11 godzin i 55 minut. To jest najdłuższy lot, jaki mieliśmy? Czy był dłuższy?
14 godzin był z Dubaju do Brisbane.
Dobra, to nie najdłuższy, bo z Dubaju do Brisbane był 14 godzin. Ale jeden z najdłuższych, bo 12. Będziemy pół dnia siedzieć w tym samolocie. Jesteś na to gotowa psychicznie? Noszą już napoje i jedzenie, to zaraz wam pokażę, co dostaniemy. Zrobimy taste test. A co chcesz do picia? Soczek?
Gram.
Właśnie, bo widzowie ostatnio się pytali, w co ty grasz. To albo jest to Coin Master, albo coś takiego, jak to się nazywa? Bus Escape Traffic Jam.
Mhm.
Co chcesz do picia? Soczek, kolę, Sprite'a, wodę?
Wódkę.
Nie mam. A Krzysztof skupiony gra sobie w karty. Masz jeszcze 11,5 godziny, żeby w to grać. Katarzyna wam zaprezentuje, co jest dzisiaj na obiad. Okej, mamy beef and rice w sosie pomidorowym. Takim wygląda całkiem nieźle.
Mamy melona. Kawałek
Szynki?
szynki z kapustą i z pomidorem.
Interesting choice.
O.
Ciasteczko. Te ciasteczka są bardzo dobre. I masło, tylko nie wiem do czego to masło właśnie, no bo żadnej bułki nie dali.
Masło do ciastka pewnie dali. I wodę.
I woda w kubku.
I sztućce mamy.
O, właśnie, jeszcze sztućce dostaliśmy. A gorące to? Musieli dopiero wyjąć z mikrofali. Jeszcze był jakiś makaron z kurczakiem podobny, ale niestety do połowy nawet nie dotarli z serwisem, a już się skończył. Także nie wiem, jak wyglądał, ale obstawiam, że podobnie jak ten, co ostatnio był. A ten ostatnio wcale nie był taki dobry, więc rozgotowali chyba ten brokuł troszeczkę. Lepsze, nie? Krzysztofowi też bardziej smakuje niż w tym Vietnam Airlines. Tobie też bardziej smakuje, nie?
Nie wiem, po co te pomidory, nie?
No właśnie te pomidory tak może być.
Do ciepłego.
Zjem to. Sprawdziłam przed chwilą, że mają dwie części Krainy Lodu tutaj właśnie na tych telewizorkach. Więc mój plan na najbliższe mniej więcej 3 godziny to jest zrobić sobie maraton tych dwóch części. Tą pierwszą widziałam już milion razy, ale tą drugą tylko raz, więc czas najwyższy sobie je przypomnieć. Kolejny update zrobię wam, jak skończę oglądać. Chyba że przyniosę jakieś jedzenie, to wtedy wam pokażę jedzenie. Ale nie wydaje mi się, żeby przez najbliższe 3 godziny coś nosili, no bo dopiero było.
Pora na serwis numer 2. Na razie zdążyłam obejrzeć tylko pierwszą część Krainy Lodu, bo później zasnęłam. Miałam power drzemkę chyba przez 3 godziny, bo zostało nam tylko 5 do celu. Chyba nawet więcej niż 3 godziny. Nawet nie wiem, nie chce mi się liczyć. Ale ogólnie obejrzałam na razie tylko pierwszą część i teraz pora na jedzenie. Ładnie wygląda, nawet chyba lepiej niż ten ryż. Tutaj co to jest? Jakiś pudding? Chyba a zupa jakąś dalej.
Zupa. I szynka z kapustą.
Z warzywkami. Okej. I ciasteczko to samo co ostatnio. Otworzyłam też już swoje. To jest właśnie makaron taki ryżowy z marchewką, sosem sojowym, jakąś zieleniną i kurczakiem. Wygląda i pachnie bardzo ładnie.
No ale chociaż ma smak.
Jakoś przeżyliśmy ten 12-godzinny lot. Teraz czekamy na nasze walizki. Tutaj już tak powoli zaczynają jeździć, więc trzymajmy kciuki tylko, żeby przyjechały. I będziemy iść na autobus i kierować się w stronę parkingu, bo właśnie auto zostawiliśmy tutaj na parkingu w Amsterdamie, no ale żeby je odebrać, to musimy tam najpierw dojechać autobusem. Teraz jest godzina 19 i przez to, że właśnie nasz samolot dolatywał tak dosyć późno, no to już stwierdziliśmy, że nie będziemy wracać tak na noc, bo to mamy jednak 8 godzin jazdy samochodem do Świnoujścia i zostaniemy sobie tutaj na noc i po prostu rano pójdziemy jeszcze na jakieś małe zakupy tutaj w Holandii, spacerek i będziemy jechać dopiero do domu. Więc myślę, że tak jutro koło 17-18 powinniśmy być. Jedna rzecz, której nie przemyśleliśmy, jest tylko to, że przylecieliśmy bez żadnych zimowych kurtek, a na dworzu jest -1 aktualnie, więc my w tych bluzach i takich cienkich, przeciwdeszczowych kurtkach będziemy musieli czekać na ten autobus. Ale chyba nie będzie tak źle, to nie powinno jakoś długo potrwać. Witam Was w ten piękny poranek z Amsterdamu. Przez to, że wczoraj spaliśmy przez praktycznie cały lot i była teraz zmiana czasu, to cała ekipa wstała o 6 i wszyscy są zadowoleni i wyspani, nawet Katarzyna, która w domu przed 9 to nie otwiera nawet oczu. Także jest dobrze.
Dzień dobry.
No, widzicie? Taka zadowolona idzie. Rzadko ją można zobaczyć tak wcześnie, chyba że gdzieś jedziemy, no to w drodze na lotnisko ewentualnie. Z hotelu będziemy wyjeżdżać koło 8, bo jeszcze jedziemy zrobić te zakupy spożywcze, o których wam wspominałam. A tutaj nie mamy żadnych śniadań w tym hotelu, więc kupimy sobie coś w sklepie, tylko że jest darmowa kawa, gorąca czekolada i herbata. I przed chwilą tak stwierdziliśmy w sumie wszyscy zgodnie, że pójdziemy się napić wspólnie gorącej czekolady na dzień dobry. Albo kawy, kto co woli. Możesz klikać. Taką czekoladę nam pan przyniósł.
Daj, ja to wleję, to wymieszam.
Taka czekolada tutaj. No nie no, będziesz musiała tym patyczkiem, mordo, wymieszać.
Cicho.
Daj, ja się pobawię, otworzę ci. Szkoda zębów.
No tam mam dużo. Dobra, mieszadło chcę.
Takie mieszadełko.
Żeby nie było grudków.
Nie będzie grudków.
Sukces. No to teraz poczekamy sobie na resztę, aż każdy się spakuje i będziemy wracać do domu. Całkiem niezła jak na taką hotelową. Approve. Miałyśmy w ogóle szczęście, bo była ostatnia gorąca czekolada. Pan przyniósł z jakiegoś zaplecza. Zatrzymaliśmy się jeszcze na tankowanie, żeby później nie musieć na trasie. I patrzcie, co tu mają. Takie piękne stanowisko. Byłam z Katarzyną w łazience jeszcze i wtedy dostajecie taki bilecik na wykorzystanie 50 centów zwrotu. Więc wykorzystamy to na coffee.
Ta przytulaczka.
Taka słodka. Ale te rogi ma takie trochę brzydkie. Mogli się bardziej postarać. Ale ogólnie żyrawka ładna.
Może kwestia jest.
Do domu mamy jeszcze 700 parę kilometrów. Już jesteśmy po tych zakupach, tylko zapomniałam wziąć kamerki, więc wam nic nie nagrałam, ale zrobiliśmy gigantyczne zakupy spożywcze, pełno jakichś serów, takich rzeczy. Ledwo się zapakowaliśmy do auta generalnie. Wzięłam sobie kawę jednak z tej takiej tutaj na stacji kawiarni zamiast tej maszyny Starbucksa, bo tam mieli tylko zwykłe mleko, a ja wolę z owsianym albo właśnie z migdałowym, więc taka mała zmiana. Ale mam moje americano i lecimy w trasę. Teraz najbliższy przystanek będzie pewnie za 500 kilometrów. Trochę śniegu napadało, więc jest ślisko, ale Katarzyna bardzo ładnie jedzie. Zaraz będziemy też przekraczać granicę z Niemcami, ale mam coś wam do pokazania jeszcze. Jak byliśmy w tym sklepie spożywczym, to kupiłam z Katarzyną takie pączki na drogę. To są zwykłe takie z cukrem. Mama z Krzysztofem wzięli sobie takie wafelki zamiast pączków.
Dwie odmiany. Typowo tofiowo-miodowe, to jakiś tak.
I jeszcze taką wersję. Wróciliśmy już bezpiecznie do domu, zaczęliśmy też rozpakowywać walizki, tam wam troszeczkę nagrałam ilość rzeczy takich spożywczych, które przywieźliśmy. No mówiłam, że trochę nas poniosło i to są same rzeczy z Wietnamu i z Kambodży, nie licząc tego, co kupiliśmy w Amsterdamie. No, więc no troszeczkę tego jest. Tutaj mam też moje pamiątki, mogę wam tak na szybko pokazać, co sobie przywiozłam. Po pierwsze taki mały ludzik z wietnamską czapeczką. Takie dwa magnesy. Tutaj jest taki kapelusz z Wietnamu i flaga z Kambodży. Flagi, takie przypinki do jakiegoś paska, plecaka czy czegoś. Zbieram te flagi z każdego państwa, w jakim jesteśmy. Jeszcze do niczego ich nie przyczepiłam, no ale mam całą taką szkatułkę właśnie z nimi, więc kupiłam sobie dwie kolejne generalnie do kolekcji. Jeszcze taki piękny notesik z Kambodży. On nie ma tutaj żadnego napisu ani nic, ale bardzo mi się spodobał, więc sobie wzięłam. Ja uwielbiam takie papiernicze rzeczy, więc nie wiem jeszcze do czego go wykorzystam, ale na pewno znajdę jakieś zastosowanie dla niego. Tutaj mam jeszcze moje trzy kubki ze Starbucksa, już wam pokazuję po kolei. Pierwszy to jest ten z Chin, który kupiłam teraz na lotnisku w Szanghaju. Taki z Wietnamu. I w Kambodży niestety nie znaleźliśmy tego z napisem Kambodża, więc mam po prostu z miejscowości tej Siem Reap. Także takie zakupy. Teraz idę tam na dół troszeczkę posiedzieć, bo babcia z dziadkiem do nas przyszli, więc zjemy sobie razem kolację, wypijemy jeszcze kawę, bo jest 18, my przyjechaliśmy jakoś półtorej godziny temu, ale właśnie zaczęliśmy rozpakowywać walizki, jakieś prezenty, takie rzeczy, no i troszeczkę nam na tym zeszło. A wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że spodobał wam się kolejny vlog z podróży.
Następny taki samolotowy to będzie, jak już będę wracać do Nowego Jorku dosłownie za 9 dni. Zanim ten z powrotu do Nowego Jorku, to na pewno jakiś jeszcze vlog się pojawi. Jeszcze nie wiem jaki i kiedy dokładnie, ale wyczekujcie, bo na pewno coś będzie. Także do zobaczenia niedługo. Bye!